Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi. Tytuł odcinka: Racjonalizowanie nieracjonalnych zakupów. Co, słuchajcie, mam na myśli? Tutaj mówię o różnych zakupach, o różnych wyborach konsumenckich, które tłumaczymy sobie, że są racjonalne, a tak naprawdę są nieracjonalne. Ale my tak bardzo chcemy zakupić te dane dobro konsumpcyjne, że próbujemy sobie tłumaczyć, dlaczego to zakupujemy. Czyli mamy samochód na przykład siedmioletni, ale już sobie racjonalizujemy, że mówimy, dobra, bo w tym aucie już trzeba wymienić rozrząd niedługo, on już tam ma te siedem lat, warto jednak zmienić ten samochód na, na nowszy. Jeżeli, słuchajcie, mamy gotówkę, mamy odłożone pieniądze, nie ma problemu, żeby kupić taki samochód. Ale gorzej jest, jeżeli ktoś sobie racjonalizuje, no bo tak bardzo chcemy tego nowego samochodu, że mówimy, dobra, wezmę go na kredyt. I zauważcie, że to już jest zachowanie w mojej ocenie nieracjonalne. Czyli teraz, w czasie, gdy no jest spowolnienie gospodarcze, gdy nie wiemy, co się będzie działo, jest szalejąca inflacja, masowy dodruk pieniędzy, tak? Luzowanie tak zwane ilościowe. No nikt nie wie, co w tej ekonomii się dzieje. Wszystkie banki udają, nie? Fed udaje, Narodowy Bank Polski udaje, że mm, inflacja jest przejściowa, że inflacja nie wpływa na budżet domowy Polaków i tego typu bzdury. Oczywiście to nieprawda. Wszyscy wiemy, że ta inflacja każdego z nas uderza. Czy ktoś zarabia mniej, czy więcej, tak każdego z nas uderza, a najbardziej tych, którzy zarabiają niewiele i starcza im ledwo na opłatę i jedzenie. I teraz tak, słuchajcie, co to ma, słuchajcie, do racjonalności? Właśnie to, słuchajcie, że my czasami zachowujemy się jako konsumenci nieracjonalni. Nieracjonalnie, że my zachowujemy się nie jak dorośli, tylko, słuchajcie, jak dzieci. Czyli ja chcę tego batonika, tak? Dziecko kładzie się na podłogę, yy, kopie nóżkami i tak dalej. Ja to chcę, ja to chcę mieć już teraz. Nie mogę czekać, muszę teraz już kupić to nawet na raty. Ja chcę to mieć. I my tak się zachowujemy również jako dorośli. Żeby to wytłumaczyć sobie, tą nieracjonalność zakupów bardzo często na raty, bo to nie jest racjonalne zakupywanie czegoś na raty, ponieważ wpływa to bardzo negatywnie, słuchajcie, na tą naszą stabilizację finansową całej naszej rodziny. Ale dobra, jakie to są, słuchajcie, nieracjonalne zakupy mogą to być? Yy, tutaj znowu wpadła mi jakaś książka na temat ekonomii, na temat konsumpcji. No i znowu oczy mi się otwierają, znowu przecieram te oczy. Sam nie zdawałem sobie sprawy, jak my czasami, ja też oczywiście, Dokonuję takich wyborów naprawdę nieracjonalnych. Totalne bzdury kupuję, do niczego niepotrzebne, słuchajcie. Kupuję rzeczy, które tak naprawdę do niczego mi są niepotrzebne, a kupuję tylko dlatego, ponieważ jak takie dziecko, bo w każdym z nas jest troszkę z dziecka, tak? Bo ja to chcę. A po co ci to? To nie ma znaczenia. Ja to chcę. <laughs> Ja chcę tego batonika i koniec. I słuchajcie, takie zachowanie bardzo często powoduje, że gdzieś te pieniądze nam uciekają, nic nie możemy odłożyć. No i jest problem. I teraz tak, co jeszcze przeczytałem w którejś tam książce, że zachowujemy się jako konsumenci w ten sposób, że my udajemy, oddalamy od siebie takie trudne tematy, które są na przykład na tematy na temat, są związane, słuchajcie, z przemijaniem czasu. My staramy się zakupywać takie dobra konsumpcyjne, które dają nam pozory, że czas nie istnieje, że nie ma czasu. O czym myślę? O przemijaniu, słuchajcie, tak? Czyli zakupujemy różne dobra konsumpcyjne, kremiki, perfumiki, jakieś tam, poddajemy się również operacjom plastycznym, nie? To jest bardzo modne teraz, szczególnie w Ameryce. Czyli to są wszystko takie jakieś usługi też już prawie medyczne, dzięki którym my będziemy myśleli, że to są oczywiście pozory, że czas nie przemija. Że dla nas czas się zatrzymał w miejscu, dla nas, dla konsumentów. Bo jeżeli ja zrobię operację taką a taką, to ja dzięki temu będę młodszy. Albo zatrzymam ten czas. Że mam trzydzieści lat, ale nie, będę wyglądał jak dwudziestolatek. Mam pięćdziesiąt lat, nie, będę wyglądał jak czterdziestolatek. Że jeżeli zastosuję taki, a nie taki krem, to to spowoduje, chociaż przez chwilę, że ten czas się dla mnie zatrzyma. I to są też wybory, słuchajcie, konsumenckie nieracjonalne. Cofnijmy się jeszcze, nie wiem, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt lat wstecz. Nikt w ogóle, nie było w ogóle takich sklepów, nie było, konsument nie miał takiego wyboru. Konsument kupywał to, co potrzebował faktycznie. My teraz, ten cały kapitalizm, i to nie są moje oczywiście mądre słowa, tak, tylko tutaj się opieram o autorów na temat osób, na temat wyborów konsumentów, że my wybieramy, że my jesteśmy, słuchajcie, jak to określić, konsumentami nieracjonalnymi, ale my kupujemy rzeczy, których tak naprawdę w, w ogóle nie potrzebujemy. Czyli Zakupy typu takie impulsywne, zakupy tego typu, że, że dzięki temu kremowi, dzięki tej usłudze, dzięki tym szamponom my będziemy młodsi, my nie będziemy mieli siwych włosów i tak dalej, i tak dalej. Czyli tu jest takie oszukiwanie, no każdy z nas pragnie być młody, tak? Każdy z nas pragnie, żeby nie starzeć się, ale słuchajcie, prawda jest taka, że jest to nieracjonalne, bo tak naprawdę każdy z nas się starzeje i ten ząb czasu każdego z nas dotknie i przeznaczanie, ja nie mówię jakichś tam drobnych sum, ale przeznaczenie dużej liczby pieniędzy na różnego rodzaju kosmetyki, które teoretycznie nas upiększają, no w mojej ocenie jest wyborem nieracjonalnym, zakupami nieracjonalnymi. No i tu jest, słuchajcie, problem. O czym chciałem jeszcze powiedzieć, że ten świat już jest tak stworzony, są takie reklamy, które tych konsumentów, słuchajcie, ogłupiają. One powodują, że my właśnie stajemy się takimi konsumentami, ale jak właśnie jak dzieci. Że ja chcę teraz, że ja chcę szybko, natychmiast, żeby był od razu efekt. Wolę coś proste niż skomplikowane. Wolę coś, co, co dzięki czemu jak, jak coś kupię, to ten efekt będzie szybki. Zauważcie, że my też teraz mamy takie wybory konsumenckie, że wszystko, wszystko chcemy, żeby było już teraz, natychmiast i tutaj jest jeszcze element właśnie szybkości. Czym szybciej, tym lepiej, tak? Czyli jedzenie szybkich posiłków, fast foodów. Czy one są zdrowe? Nie. Czy są to dobre wybory konsumenckie? Nie. My wiemy, że one są niezdrowe. Ale my chcemy szybciej, już, teraz, natychmiast. I o tym chciałem powiedzieć, że większość artykułów różnych, spożywczych i nie tylko spożywczych, kosmetycznych, yy, są to wybory konsumenckie nieracjonalne. Są to wybory konsumenckie, które da, dają nam yy, taką nadzieję, że dzięki temu ten czas się dla nas zatrzymał. Co jest oczywiście totalną bzdurą. To nieprawda. To nieprawda. My się starzejemy i nic tego nie zakryje. Rano się obudzimy i już niestety, jak te siwe włosy, na przykład gdzieś tam mamy jakieś szampony koloryzujące i tak dalej, to my i tak po kilku dniach tego nie oszukamy, bo i tak ta siwizna wyjdzie. Zmarszczki i tak wyjdą. Szczególnie, jeżeli jest, jesteśmy gdzieś po nieprzespanej nocy. I tak dalej, i tak dalej. Chciałem o tym, słuchajcie, powiedzieć, że właśnie To tak po przeczytaniu tej książki próbuję chociaż troszeczkę streścić to, co miał na myśli autor tej pozycji na myśli. Mam tu zapisane w zeszycie, nie wiem, czy jeszcze sobie coś przypomnę. Przypomnę, może tutaj coś, co jeszcze? Aha, no, że sprzedajemy niepotrzebne towary ludziom, tak? Że to jest irracjonalne. Yy, że słuchajcie, że słuchajcie, no tutaj wiadomo, słynne centra handlowe, tak? Centra handlowe. Zauważcie, że kiedyś, jak byliśmy młodzi, znaczy jak byliśmy, no jak ja byłem młody, to wystarczyło pójść do lasu, tak? Zrobić jakiś łuk, pobawić się. Była ta spontaniczność, taka, taka, taka wesołość dziecka. Człowiek, no nie wiem, no bawił się jakimś kółkiem, tak? Graliśmy w kapsle. Zauważcie, że tutaj nie było żadnego elementu konsumpcji. Nie było konsumpcjonizmu. Nikt na, na tych zabawach dzieci nie zarabiał. Nikt na tym nie zarabiał. Nikt nie mówił tym dzieciom, w co one się mają bawić. Nikt ich nie kierunkował. Zauważcie, co się teraz dzieje. Weźmy pod uwagę jakieś tam galerie duże, sieci sklepów, tak? Co się robi? Powoduje się to, słuchajcie, że mm, te dzieci, te biedne dzieci ukierunkowuje się od razu, tak? Po to się ukierunkowuje, nie po to, żeby one się super bawiły, tylko po to, żeby one razem z tymi rodzicami yy, byli po prostu klientami tych galerii różnych handlowych. Czyli zobaczcie, że wtedy nie ma spontaniczności. My wtedy tak naprawdę nie jesteśmy, my zachowujemy, my robimy, dokonujemy takich wyborów konsumenckich, zarówno dzieci, jak i dorośli, jakie chcą te osoby, te osoby, te firmy, które sprzedają nam te wyroby. To jest ciekawe, że one nas ukierunkowują, mówią, w co my się mamy bawić, w co się mają bawić dzieci, tak? Co mają kupić, żeby ta zabawa była wspaniała. W reklamach się pokazuje, że dzięki temu te dzieci będą się bawić, dzięki temu zakupowi jakiejś zabawki, te, ta ich zabawa tych dzieci będzie super. I słuchajcie, tutaj się gubi taką bardzo ważną rzecz, czyli brak spontaniczności, takiej prostoty, te, prostoty, takiej, takiej radości dziecka z tego, że, że to dziecko samo coś wymyśliło, że zrobiło ten łuk, tak? I że można równie dobrze bawić się nie w galerii, nie w galerii, bo właśnie to jest właśnie to, że nas się przekierowuje, no bo w lesie nikt nam nic nie sprzeda. <laughs> W lesie nam nikt nie, nic nie sprzeda, tak? Tam dzieci się bawią najlepiej. Dzieci się najlepiej bawią gdzieś na placu zabaw, tak? Ale tam na tym placu zabaw nie możemy tego zmienić na to, żeby dana firma zarabiała. I tu jest problem. A niestety teraz tak to jest jakoś manipulowane. Konsumenci są tak manipulowani, żeby wydrylować ich, słuchajcie, portfele. <laughs> I to jest, to, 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 to tak jest, tak jest. Ja się w pełni zgadzam z tym autorem, który napisał tą książkę. Że tak jest. A przecież tak naprawdę do szczęścia tego dziecka, czy nawet do szczęścia dorosłego niewiele trzeba. Wystarczy spacer, tak? Wcale nie musimy chodzić gdzieś po jakichś galeriach. Tutaj już jest bardzo e, krótka droga do, słuchajcie, konsumpcjonizmu, do takiego, e, do właśnie takiego zakupoholizmu, tak? Jest nam źle, nie? Bo jak powstaje nauk, jest nam źle, jest nam smutno, no to teraz ktoś tam sięga, yy, słuchajcie, do kieliszka, ktoś tam sięga po papieroski, ktoś sięga, o tak jak ja na przykład, słodycze, nie? No niestety, no ciężko, jak tylko gdzieś mi smutno, to zaraz cyk, a miałem zjeść tylko jedną kostkę czekolady, a zjadłem pół czekolady albo całą. I to już jest właśnie, tak się tworzą nałogi. To jest bardzo oczywiście dla nas niezdrowe, nie? I tak samo tutaj zakupoholizm. Jest mi źle i smutno, dobra, to idę do galerii, coś se kupię. I tu jest po kilku takich razach, no niestety organizm to zapamiętuje, żeby jakoś tutaj sobie radzić z tym stresem. No i jest problem, jest problem po kilku latach. Bo nagle się okazuje, że my wydajemy, no jesteśmy zakupoholikami. No i jest problem, bo tych pieniędzy ciągle brakuje. O tym dzisiaj chciałem powiedzieć. To tak, taki, taki spontaniczny odcinek po przeczytaniu tam pewnej książki. Nie chcę mówić jakiej, nie chcę tu nikogo reklamować, bo nie wiem, czy ta osoba sobie, ten autor życzy to. Oczywiście w każdej bibliotece są, jest kilka książek, znajdziecie na temat konsumpcjonizmu, zagrożeń, zakupoholizmu, jak to wszystko działa, jakie stosują firmy sztuczki w stosunku do konsumentów, żeby po prostu no, mieć lepsze zyski. Taka jest prawda. No tak działa demokracja. Czy to jest złe, czy dobre, nie wiem, ale tak jest. Warto, słuchajcie, zastosować tutaj ekonomię, słynną ekonomię umiaru. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, do subskrypcji i do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie. Na razie, cześć.